To był dobry mecz. To trzeba powiedzieć, że długo czekaliśmy na to, ażeby oprawa meczu i sama ranga meczu właśnie była w takim miejscu jak w tej chwili na Stadionie Narodowym. Czekaliśmy bardzo, bardzo na to długo, ale mamy wreszcie taką arenę i takie miejsce, gdzie taki mecz może się odbyć. Ja już nie będę wracał do historii, gdzie były grane mecze, ale tylko dlatego, że właśnie takiego stadionu nie było. Teraz mamy Stadion Narodowy, który spełnia absolutnie wszelkie warunki wspaniałego widowiska, które daje oprawę właściwą. No i jeśli te drużyny podchodzą w sposób taki, jak podszedł Lech z Legią, bo to są w tej chwili nasze dwie najlepsze drużyny w kraju. Akurat tak się złożyło, że nie ma żadnej niespodzianki, nie ma drużyny niespodzianki, a są to najbardziej, powiedziałbym, nie tylko markowe, ale również kibicowskie drużyny, że są wspierane przez olbrzymie rzesze kibiców. To właśnie taki mecz wygląda tak jak tutaj w Warszawie, że oprawa nie tylko samego meczu, bo na pięknym stadionie, ale i kibice z jednej, z drugiej strony przygotowali wiele najróżniejszych, ciekawych takich wizualizacji meczowych, poza oczywiście niewypałem, którym okazała się pirotechnika, bo na takich stadionach po prostu tego się nie powinno używać. Ale nie zakłóciło to meczu. Mecz odbył się w znakomitej atmosferze i myślę, że było to bardzo dobre widowisko, godne finału.